Para nyweczków.
Parę neweczków takich, po ile takie neweczki?
Osiem dych para.
Osiem dych parka.
Winerów para, ale te trochę słabsze są.
I takie winerki po ile?
No sześć dych za parę.
Ale ten krymeczek to już kosztuje troszeczkę, nie?
Krymeczek siedem dych.
Siedem dych. Momencik, z tamtej, z tamtej strony.
No, dobra.
Momencik. Witam na kanale Lotowanie Andrzeja i zapraszam na relację z targu w Jedlińsku. Takie mamy dzisiaj ceny. Nyweczki mamy. Proszę zobaczyć, jak się gołębie prezentują. Tu mam taki masłowy. Nie wiadomo, czy są.
No podjechał dopiero.
Wiedeński widzę.
O, jest chłopak.
Główny redaktor.
Cześć, siema, siema. Czekaj no. Weź mi otwórz tutaj z boku, poczekaj. Takie masłowe, co tu masz tutaj, to po ile masz tutaj te gładkie masłowe?
Gładkie masłowe, no sześć, pięć dych.
No. Za sztukę chyba, nie?
Za sztukę oczywiście.
Za sztukę oczywiście. Ten wiedeński.
Wiedeńskie, no tak po siedem dych.
Siedem dych. Ale tutaj będzie ciężko, myślę. Dobra. Gdzie jednak ciężko tutaj mam. Wiedeński siedemdziesiąt złotych. Proszę bardzo, a tutaj te perłowe tutaj, po ile? Te tutaj.
Perłowe to pięć, sześć dych.
pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych. Samce i samiczki, nie? Ten żałobny.
Że, nie, to jest pasiata.
Pasiaty.
To jest pięć dyszek, tu jest żałobna, to tam osiem dyszek, no nie.
Czajeczka.
A czajeczka cztery dyszki.
Samczyk.
Samczy.
Cztery dyszki.
A tutaj resztę to takie po dwie dychy, dwie i pół.
Po dwadzieścia złotych. Dzięki. Dzięki. Tu mam takie jaśniaczki, widzę. Chyba z jednego lotu, bo są jednakowe znacziki. Po ile takie jaśniaczki? Po dwadzieścia złotych takie jaśniaczki mam dzisiaj w Jedlińsku. Po dwadzieścia złotych takie jaśniaczki zapraszamy do kolegi, zapraszamy. Piszemy w której minucie po dwadzieścia złotych takie jaśniaczki. Tak. Też wszystko po dwadzieścia złotych. Ceny są wyjściowe, można zawsze targować. Tu mamy pana Janka, gołębie nagrywamy. Mamy namiar do pana Janka, taki jasny, widzę karpiatę. Pana Janka też, też nie ma tutaj. Dobra, już zasuniamy. Widzę pasiaczka taka. Pan Janek też chodzi z rana i patrzy, każe coś kupić. Też pana Janka chyba nie, tam też wszystko. Też pana Janka nagrywamy, widzę wyszwanczyk jest. Wywrotek jasne, pasiate, taki winerek. Do kolegi Janka mamy namiar, tu widzę też kasztanek, widzę jest. Nawijam go nie siema, siema. Wyszwanczyk żółty, czerwony. Ale mówię, mamy namiar do kolegi. Też te jasne pana Janka, tu jest widzę wyszwanczyk łapciaty, ale nie wiem czy samczyk, czy samiczka. To żółte. Ale też nie znam cen, po ile, nie chcę mówić, tam krzyżak czerwony. Ja tu jest pasiate, a pasiata to taka, widzę, że ciemniejsza szyja jest. I te jaśniaczki, ale mówię, nie wiem po ile, tylko że mamy namiar do pana Janka.
To jest mewka polska, tutaj na krótkim dzióbku. Samczyk czy samiczka? Co ona kosztuje? Stówka, cena wyjściowa. Tam widzę ta czerwona to samiczka z tymi obciami.
Tak.
Kosztuje? Koroniata mam też Budapeszty. Te Budapeszty koroniate w jakiej cenie?
Po piętnaście.
Po piętnaście złotych, to jasne.
pięćdziesiąt.
Tamten koroniaty blejwinerek pięćdziesiąt złotych, tak, cena wyjściowa.
pięćdziesiąt.
Ale mam, tu mam takie karpiaczki, widzę, trosz, troszeczkę przedłużone. Ale też nie ma właściciela, takie jaśniaczki. Są takie perłowe. Ale po ile te, te, te perłowe? Po sto złotych cena wyjściowa po stówce. Mam rzeszowskie. Właściciel twierdzi, że rzesz, rzeszowskie. Tak mi się też wydaje, ale trudno mi powiedzieć. I po ile one są te, to jest para?
Tak, dwieście pięćdziesiąt.
Parka tych rzeszowskich dwieście pięćdziesiąt. A, czekaj, czekaj, czekaj. Parka parzysta tych rzeszowskich dwieście pięćdziesiąt złotych. To jest, jest coś do uzgodnienia, utargowania?
Tak.
Parka parzysta. Iloletnie one są?
A dwa lata i cztery.
dwa i cztery. No, takie mamy nyweczki, nagrywamy. I po ile takie nyweczki?
dwieście złotych.
Po dwieście złotych sztuka, takie połowy. To są samczyki i samiczki, nie?
Sam samiczki, samiczki.
A winerek?
sto pięćdziesiąt złotych.
Takie nyweczki mamy. Proszę bardzo, wszystko połowę, naprawdę ładne. To są zeszłoroczne chyba, nie?
Jest para tylko z dwudziestego pierwszego.
Aha. Zapraszamy do Jedlińska w każdą niedzielę miesiąca. I ta połowa co to jest? Samczyk czy samica tutaj tu połowę?
To jest sam.
I on kosztuje?
Ten samczyk kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych.
dwieście pięćdziesiąt złotych. Kolega czyta komentarze pod filmem.
Została tylko samica.
Tu mam Budapeszczyki. W jakiej cenie takie Budapeszty? Po dyszku. Ten to jest garbacz chyba, nie? To jest czeski. I samczyk?
Samica.
I co ona kosztuje?
sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt złotych. Mamy też tutaj krzyżaczki czerwone.
Persy też.
P, y, nie, o, bo będziemy, że Krakowscy, a to Persy. To nie są krakowskie, bym strzelił fazę, to są Persy inaczej. To jest parka tych Persów. I one kosztują, one są wysokolotne? Czy one są wysokolotne, one tak wysoko chodzą. Po ile ta parka? trzydzieści złotych parka, czyli nie są drogie. trzydzieści złotych samczyk chyba pewnie jest, tutaj samiczka. To są Persy, parka trzydzieści złotych. Tu mam takie ciemne, widzę Budapeszciki.
To szukamy.
Po ile tutaj mamy tak Buda Budapesztyki ciemne za sztukę?
Po dwie dychy.
Po dwie dyszki. Ceny są wyjściowe, można targować. Te kasztanki po ile? O! Kolego, po ile te kasztanki?
A po cztery dychy samce zostały.
Samczyki, samczyki. Winerki po ile mamy? Ja ci ten winerek?
Po dwie dychy samce, dwie dychy.
A Budapesztyki?
No nie wiem, to Krzyśka gołębie.
A, nie wiadomo.
Ile? Pan Krzysiek ceni? osiem dych chyba na tym
Dobra. Wiedeńskie to po ile tutaj te wiedeńskie? Nie wiadomo.
osiemdziesiąt złotych para.
osiemdziesiąt złotych. I te czarne też wiedeńskie po ile? Po, nie wiadomo tak. Po te osiemdziesiąt złotych. A jasne, jaśniaki po ile on liczy? Trudno powiedzieć.
Chyba po trzydzieści.
Po trzydzieści złotych. No ja wiem, czy do od ósmej. Takie żałobniczki po ile tutaj mamy? Też nie ma kolegi tutaj widzę. Nie wiadomo, widzę koroniate tutaj masłowy.
O, siemanko, miałem dzwonić Rafał, no nie, w nocy.
Żałobniczki. Te wiedeńskie to w jakiej cenie mamy?
Po czterdzieści złotych sztuka.
czterdzieści złotych sztuka. One są ganiane dobrze?
Tak, ganiane, ganiane.
A te jaśniaczki po ile?
Po dwadzieścia.
Po dwadzieścia. A z jakiego dachu są te, te wiedeńskie? Niskiego?
Wysokiego, wysokiego.
Wysokiego. Hmm. Tu mam takie masłowe. Po cztery dyszki pana Wojtka nagrywałem masłowe. Jakby coś, pan Wojtek czyta komentarze pod filmem. O, widzę takie miłe gołębie, bielutkie masłowe. Po czterdzieści złotych ceny są też wyjściowe. Kolegi. Pasiaczki, proszę bardzo. Ten jest bielutka szyja. Masłowy, tylko nie wiem co to jest. Też pasiaty. Tam jest pasiaty fajne. No, szyjki mają, ten ma koronkę, ale ten, ten ma szyjkę białe, takie masłowe. Proszę zobaczyć. Szyjka biała, goją bielutki ta masłowa. Podejrzewam, że chyba samiczkę. Są pasiaczki. Jest też karpiaty masłowy. Zapraszamy tu do, do pana Wojtka. Też cena jest wyjściowa czterdzieści złotych. Cześć, cześć, siema. Cześć, cześć, siema. Ceny są u pana Wojtka do uzgodnienia. Wszyscy wspólnie razem promujemy ten gołębi naszych hobby, nasze pasje. Ładne są te masłowe. Szyjka biała, widzę, bielutkie takie. Mamy tutaj tej sparka parzysta tych newków.
Mewek orientalny.
Mewek orientalny, ja się cały czas uczę. Mewek orientalny to jest parka parzysta.
To jest samiec, samica nie są w parze.
Samiec i samica nie są w parze, kosztują, cena wyjściowa.
sześćset złotych.
Cena sześćset złotych. Mewka orientalna, sześćset złotych. Samiec i samica nie są w parze. No.
Ja już ich sprzedałem.
Tu mamy szpaczki, takie.
W tamtym sezonie sprzedałem
I po ile takie szpaczki? Zamkniemy tutaj.
te po stówce, te po sześćdziesiąt.
Tu mam po prostu, one się różnią czymś, nie? Na, na pewno.
Rysunek przede wszystkim.
Rysunek, rysunek. Tu kolega podpowiada, to się nie znam na tych szpakach. Rysunek przede wszystkim. Te są po stówce tutaj, tak?
I te są tańsze po sześćdziesiąt złotych. Rysunek, ja się nie znam na szpakach. Tu mamy szpaki. Kolega czyta komentarze pod filmem. Piszemy w której minucie. A momencik.
Mo- mogę podać numer tego.
Yy, tu te szpaki właściciel kolega podaje, tylko proszę tylko mówię dzwonić w odpowiednich godzinach. Namiar do siebie, proszę bardzo.
sześć sześć dwa zero dziewiętnaście osiem siedem dwa.
Imię tylko poproszę.
Krzysztof.
Do pana Krzysztofa dzwonimy, tylko mówię w odpowiednich godzinach i dzwonimy i mówimy poważnie. Bo mi są tacy, żeby yy, dzwonią, później każą sobie przy, przywozić. No tu mam takie wiedeńskie, ale nie wiem w jakiej cenie tutaj.
Po stówce są te
Po stówce wiedeńskie. Tutaj mam po ile te, te jaśniaczki, te winerki.
jaśniaczki po dwie dychy, te, te winerki po, po piętnaście.
Ja mam takie widymki. Mam takie nyweczki, widzę. Tamten dwuczuby, ale nie wiem po ile kosztuje pawik żółty. Widymki. Ten to jest rosyjski chyba. <clears throat> Ale jakiś dwuczuby, bo z łapciami widzę, z kosmami. Nie wiem ile, co ile, bo nie ma hodowcy tutaj. Tu mam krzyżaczki takie, widzę widymek koroniaty. Koroniate pasiaki. Ale nie wiem. Tu mam takie ciemne. Jak, w jakiej cenie te, te groszki?
Dwie dyszki.
Po dwie dyszki zapraszamy do kolegi. Tu mamy tutaj też groszki. Cena wyjściowa.
Też tak samo dwie dyszki.
A pozwolę sobie otworzyć. Takie dwie dyszki mamy lot ciemny, kolega ty dowiózł. Po dwadzieścia złotych widać, że gołębie takie byszczaczki. Po dwie dyszki, ceny wyjściowe. Wszystkie gołębie, tutaj kolega twierdzi, że są wszystkie goniarze. Widać, że są takie byszczaczki. Tu tak mamy, widzę tak od do tutaj, bo widzę, widzę, widzimy też po dwadzieścia złotych, karpiaki. Zapraszamy do Jedlińska w każdą niedzielę miesiąca. Taki szpaczek tutaj, tak? Ten, ten taki kolor ma takiego szpaka, tak?
Tak, szpaczek dwieście złotych się ceni.
Szpaczek to jest samczyk?
Samczyk.
dwieście złotych kolega ceni.
Niebieski też samczyk.
Niebieski też samczyk. Oj, żeby ta klatka.
Stówkę niebieski.
Niebieski stówki nie przewróci się ta klatka.
Nie, nie, nie.
Coś słabo stoi. Momencik. To czerwone.
Czekolada to jest.
Czekolada, tak.
dwieście złotych.
dwieście złotych.
Tak.
Kolego podaje imię i namiar.
Mikołaj. Numer telefonu sześć sześć zero osiem siedem siedem pięć siedem.
Tylko dzwonimy w odpowiednich godzinach, żeby koledzy dawali też y, telefonu, bo nie chcą dawać i bądźmy poważni, nie każmy sobie gołębi do siebie przywozić.
Samczyk, samczyk.
Samczyk też pana Mikołaja, stówkę, tak?
Tak jest. I tu parka.
To jest parka już parzysta, tak?
Tak jest.
I też on kosztują stówkę, tak?
Nie, dwieście złotych.
A, dwieście złotych, czyli stówka za sztukę, czyli parka dwieście złotych.
Tak.
Pan Mikołaj podawał namiar, tylko dzwoni.
Do... Dołączam, dołączam jeszcze karty i rodowody do gołębi.
O, właśnie.
Zaszczepione, odrobaczone.
Gotowe do lęgów.
Gotowe do lęków.
Gołębie Dominika nagrywamy. To co tutaj mam, Dominik, tutaj? Ten pasiaty, ten łapciaty winerek, to co to jest?
Winerek samczyk siedemdziesiąt złotych.
Tak.
Perłowy też samczyk siedemdziesiąt złotych.
Tamten orzełek jest.
Orzełek jest samczyk osiemdziesiąt złotych.
I tu mamy. Poczekaj, gdzie tak, no.
Tu mamy opale spredy po sześćdziesiąt złotych, opale reducet po sto dwadzieścia i boczka samiczka trzydzieści pięć złotych.
Te pawiki.
Pawiki boki para jest i samiczka, para stówkę, samiczka trzydzieści pięć złotych.
Tutaj to są te całe.
Tu jest Andalus samczyk i opal samczyk sześćdziesiąt złotych. Yy, Mulemansy stówkę.
O, tam są parka tych mulimanców, tak?
Tak.
Te żółte mulimansy jeszcze zajdę z drugiej strony. Tutaj mamy, to co to są?
Barlesy parka.
Barlesy to są te z pasami tutaj chyba, tak?
Tak.
Tak.
Yy, dwieście pięćdziesiąt złotych, rzeszowskie czerwone sto dwadzieścia.
O, te czerwone tutaj sto dwadzieścia. Dominik czyta komentarze pod filmem, piszemy w której minucie. Standardy, bo się jeszcze z innymi linkami.
Standardy siwe parka sto pięćdziesiąt, grochowy samczyk stówkę i staropolski samczyk sześćdziesiąt złotych.
O, ten samczyk, ten pierwszy to jest staropolski chyba, nie?
Tak.
To wszystko mamy po dyszku, też Dominika po dyszku, takie na mamki. To gołębie Dominika nagrywamy, tam Dominik udziela informacji co po ile, żeby było dobrze widać. Też piszemy w komentarzach w której minucie. Dominik czyta komentarze pod filmem. Dobra, cześć, cześć, cześć. Zaraz przy świecę, takie pawiki, proszę bardzo. trzydzieści pięć złotych, co to jest, samczyk czy samiczka?
Ojejku.
Wywróciłeś za dużo w klatce.
Aj, nie lubię takiego czegoś.
No te, te gołębie do Dominika. Słomy jeszcze trzeba było wrzucić po tym, to by gołębie inaczej wyglądały. Też mamy takie gołębie. Tam są, to są milki, widzę te płowe. Płowe, tak. I te milki to są po, po, po ile te milki?
Po trzydzieści pięć złotych sztuka.
Po trzydzieści pięć złotych. A te żółte to są?
To są o, rzeszowskie.
Rzeszowskie.
osiemdziesiąt złotych.
osiemdziesiąt złotych za parkę, czy za, za, za parkę osiemdziesiąt
Za parkę, za parkę, za parkę.
Te żółte?
złotych?
Tak.
Tak, osiemdziesiąt złotych za parkę te żółte. A mielki po ile?
Po trzydzieści pięć.
Po trzydzieści pięć złotych za sztukę.
Za sztukę.
Po trzydzieści pięć złotych za sztukę.
Tak.
Też są samce i samiczki, tak?
Tak, tak.
Wszyscy wspólnie razem promujemy targ gołębi, nasze hobby i naszą pasję. Mamy pawiki. Też nie wiadomo po ile. A ten to, co to jest tutaj ten?
A to jakiś mieszaniec tam.
Mieszańca, ale fajny, taki ładny ma barwę.
dwadzieścia złotych.
dwadzieścia złotych. Ten dryjerek też widzę, też jest fajny samczyk, chyba nie.
Ta, takie.
Nie poznam, ciężko zapamiętać. Tu mamy Bagneta Norymbersa.
Tak, norymberska.
Bagneta dobrze wypowiedziałem?
No, bachneta przez H, no.
A, Bach, Bachneta, no uczę się, norymberska.
No.
Parka parzysta.
sto pięćdziesiąt złotych chcę tylko.
Tylko sto pięćdziesiąt złotych. Ja widziałem też po stówie.
Tak.
Widzę, że ładne to są trzy tutaj.
A no, no, za sztukę, no.
Parka parzysta. sto pięćdziesiąt złotych, tak?
Tak.
Tu mamy. To są rzeszowskie, tak?
Rzeszowskie to są, tak.
Rzeszowskie, tak, parka. Ile one kosztują?
dwieście złotych te.
dwieście złotych za tych rzeszowskie, dwieście złotych.
Mhm.
Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam, hejka. Mamy orzełkę, orzełek polski, to jest parka parzysta tych orzełków.
Tak, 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 sto pięćdziesiąt złotych.
sto pięćdziesiąt złotych, tylko cena wyjściowa, nie, zawsze coś można potargować.
Tak. Oczywiście.
Orzełek polski, sto pięćdziesiąt, to jest rynek, targ się nie nazywałby targiem, jakbyśmy nie targowali, tak?
To jest rynek. Tak, oczywiście. Tak, oczywiście.
To jest targ.
To są turkoty dwuszyły. Proszę zobaczyć, jakie mają łapcie. Parka taka parzysta. Ile takie turkociki kosztują?
sto pięćdziesiąt złotych parka.
sto pięćdziesiąt złotych parka. No widziałem droższe. Dużo droższe.
No droższe no są, ale...
sto pięćdziesiąt złotych, ale tak wysprzedasz, to tak można sprzedać i cenić, nie? sto pięćdziesiąt.
A, cenić można drogo.
Drogo. Ale cenić zawsze trzeba więcej.